Ja pierdyle, ale się źle czuję. Chyba mam tego wirusa.
Janusz, daj spokój, może masz po prostu kaca.
Od dawna już nie piłem. Ze 2 dni chyba.
Sprawdzimy, czy masz węch. Powąchaj to, Janusz. Czujesz jakiś zapach?
Nic nie czuję.
A może ci od przepicia wątroba siadła? Zobaczmy. Czujesz ból?
Nie, tam mnie nic nie kuje.
Ty, ale on ma tutaj jakąś dziurę dziwną.
Spokojnie, to tylko wycięte migdałki. Miałem raka od lewego bimbru.
Dobra, Janusz, przetestujemy, czy masz smak. To jest najmocniejszy bimber w okolicy. Jak się nie skrzywisz, to znaczy, że masz tego wirusa.
Czuję to samo, co do mojej Grażyny. Nic.
Niestety, tak jak podejrzewaliśmy, Janusz jest chory na covid i musimy go odizolować.
Proszę, nie zamykaj tam mnie. Jak ja sobie poradzę bez alkoholu 2 tygodnie? Wypuść tam mnie! Podejrzewamy, że gdybyśmy pozwolili Januszowi udać się na dobrowolną kwarantannę, to nie wytrzymałby i by chodził do sklepu po alkohol, dlatego musimy go zamknąć.
Panie i panowie, niestety informacja z ostatniej chwili. Zachorował Janusz. To oznacza, że alkohol wcale nie zapobiega zakażeniu, a o szczegółach opowie jego żona. Posłuchaj.
A cóż ja mogę powiedzieć? Janusz chlął całe życie, odkąd pamiętam. Teraz to se tłumaczył, że zapobiega się przed tym wirusem. No to żem mu uwierzyła, no.
Ciężko nam w to uwierzyć, ale Janusz ucieka z kwarantanny. Zobaczmy, co tam się dzieje.
Tam jest, tam jest, gonić go, dawać, dawać!
Zostaw tam mnie! Jestem mistrzem ze szwagrem 4 razy 100! <laughs> Kurwa, żem tylko ino chciał po piwo do sklepu iść. Nie wiem, po co taki ambaras. Ej, zostaw tam mnie! Dobra, spierdzielam, nie złapie tam mnie!
O, tutaj jest! Dawać go! Dawać go! Dawać go, zanim ucieknie nam na jakieś drzewo albo coś!
Ała! Zostaw tam mnie! Kurwa, i myk na drugie piętro jak do Haliny w 74.
Dawać go, gonić go! Dobra, czekaj, powoli złapę go. Dawaj go!
<laughs> Nie złapie tam mnie, walcie się!
Kurde, uciekł! Widzi ktoś, gdzie on poleciał?
<laughs> I tak się napije, i tak!
Chyba na drzewo gdzieś jakieś.
O, tu na drzewie to mnie nikt nie znajdzie, pa, pa, pa. <laughs> No i co się patrzy ta? Naskoczy ta, mimo że ta.
No nie, wlazł na drzewo. Kto go stamtąd ściągnie?
<laughs> Tu mnie nikt nie znajdzie.
Dzwońcie po kogoś.
O, i se piwerko tu strzelę elegancko. Nie ma siły, co by mnie ściągnęła stąd. <laughs>
No zobaczcie, tam jest u góry. Dawajcie jakąś strzelbę. O, tam jest właśnie.
O kurwa, ty idzie za strzelbą. I nie strzelaj!
Dobra, panie Januszu, schodzi pan albo strzelam.
Ała! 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 Coś ty kurwa zrobił?
No nie zszedł pan, no to tak się skończyło.
Ała! Zabiłeś mnie!
Ja to nie wierzę, co ten człowiek robi dla alkoholu. Kiedyś jak był półmaraton, 21 km, to wziął udział tylko dlatego, bo był litr do wygrania i wygrał. Miał 20 minut przewagi nad drugim. To jest szok, naprawdę.
Ten gościu to jest po prostu niemożliwy, nie? My mamy dość. On codziennie w nocy o 3:00 dzwoni do domofonu i się pyta, czy się z nim napijemy. My mamy tego dość, po prostu dość.
Ja pierdyle. No ta, też mi wielkie cuda. Do sklepu poszedłem i się napiłem i już mnie zamykają. Ta, gówno nie pandemia. Udają wszystko.
I zamknie tam mnie tyż za to, że będę szósty przy stole w Wigilię, nie? Walić ten kraj! Złodzieje! Złodzieje! Kurde, ale ze mnie pierdoła. Jakbym se wypił tego energetyka, tego Bekantana, to by mnie na pewno nie złapali, bo żem się trochę zmęczył. <laughs> Polecam wam wszystkim Bekantan Energy. Dobrze smakuje i się po nim nie pierdzi. <laughs> A z kodem GRADU mota 10% taniej. Zamawiaj ta i nie daj ta się złapać. <laughs>